Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Fexo, przed wami jest już 29 bodajże odcinek z gry Far Cry 5 na moim kanale. Na początku pragnę przeprosić za brak odcinka, którego nie było w piątek. No przepraszam, nie nagrałem, nie wyrobiłem się, mam nadzieję, że w tym tygodniu to się tak nie powtórzy, nagram i tak dalej. I co, w dzisiejszym materiale, no mówiłem w ostatnim, że nie wiem, pośmigamy sobie tutaj po tym regionie, tutaj coś jakieś poboczne porobimy, nie? Tutaj mamy jeszcze na przykład uzbrojony konwój, zniszcz helikoptery Jacoba, którego już nie ma, rzecz jasna. A tutaj jest zniszcz wabiki na wilki, nie? 4 nam zostało, albo 5 łącznie zrobiliśmy, ale no to się kiedyś zrobi jeszcze. Bez żadnych problemów na pewno. No i tu mamy jeszcze doktor Sarah Perkins, jakaś fabularna, więc no wrócimy tutaj kiedyś do tego regionu na pewno, przed końcem gry. No i co, w tym odcinku wykonamy misję fabularną, która znajduje się areszt w Hope Country, dotrzeć do lokalizacji kilku członków ruchu oporu. Zamknij mordę. Czekaj, to musimy tu wejść. Kilku członków ruchu oporu zaszyło się w areszcie Hope Country. Sprawdź, jak sobie radzą bramami Edenu. Czyli podejrzewam, że musimy ich oswobodzić. Drogą pojedziemy sobie raczej tą. Tepniemy się tutaj, bo tutaj chyba nie mam nigdzie możliwości. Tak, nie ma tutaj na regionie w praktycznie żadnym posterunku, z tego co mi wiadome, możliwości przyzwania sobie samochodu, więc trochę mit. Mam nadzieję, że w tych będzie. Tak więc myślę, że przeteleportujemy się tutaj, bo tutaj mamy... Nie, tutaj się przeteleportujemy, tutaj jest garaż, tak więc elegancko wszystko przyzwiemy. Na początek też pragnę wam przypomnieć o czymś ważnym, o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz zapisaniu jakiegoś komentarza. Będę wam bardzo za to wdzięczny, a w opisie znajduje się link do mojego profilu na Kicku, na którym streamuję dosyć często. No, weekendami streamuję, tak? Weekendy są streamowe, czyli sobota i niedziela, tak więc zapraszam. I teraz pokażę wam coś, czego jeszcze wam nie pokazywałem, co kupiłem na streamie. Mianowicie nie tutaj, tylko tutaj. Znajduje się taki oto tutaj fajny samochód Szmugler. Fajny dlatego, że tutaj ma karabinki, które pewnie... Ale Filip, przecież jak ty jedziesz, nie możesz z nich strzelać, bo musi być tu z tyłu, nie? Otóż, no nie. Lewy przycisk myszy i samo się wszystko strzela, tak więc ja sobie tutaj jeszcze zaznaczymy trasę. Kilometr, nie jest to jakoś bardzo dużo, jest to w sumie mało. I chyba wam ściszę trochę gierkę, bo jest troszkę za głośno. Na 4, minus 4 decybele. I sam sobie na słuchawkach muszę ściszyć. No i elegancko, można teraz już jechać.
Bardzo przyjemny samochód. Oj, tutaj się kolegi zapytamy. Bo teraz no zostało nam praktycznie w jednym tylko regionie. Tak więc no porozmawiajmy.
Some guy named Roy sent us the coordinates to his bunker. Says there's stuff down there we can use against the cult. It's locked from the inside, but according to him, there's another way in via the water.
Wrak statku. Wrak statku będzie on już na regionie... Na regionie Fate, tak. Region Fate, tutaj jakaś wysepka. No będziemy to robić na pewno. Nie jestem pewien, czy na odcinkach, czy może na jakimś streamie sobie obskoczymy wszystkie skrytki preperskie. Bo myślę, że posterunki jednak zrobimy na odcinki. Lecz w sumie fajny to był pomysł, bo ja bardzo chciałbym też posterunki porobić na streamach, tak? Ale no jednak jak dla mnie, no to myślę, że odcinki, posterunki na odcinki będzie to lepszy pomysł. Możecie mi w sumie tam w komentarzach napisać. Myślałem, że on rzucił puszką, nie? Ale dobra. Możecie mi napisać, czy posterunki lepiej zostawić na odcinki, czy na streamach, żebym sobie wszystko zrobił, tylko że na streamach to może być tak, że po prostu one dają też punkty ruchu oporu, nie? Więc po prostu jak już to bym musiał te posterunki robić po tym, jak zabiłbym tutaj te Fate, nie? Bo na tym regionie jest Fate. No i tutaj niestety nie było powitania takiego, jak sobie by po prostu coś tam mówił ten. O, tutaj jest już coś kultu, okej, ołtarz. Nie było po prostu nie było takiego przywitania ze strony Dutcha, co opowiadałby nam o tym regionie. To wszystko tylko dlatego, że po prostu, no wiecie widzowie. Ten, kurczak to się nazywa. I tutaj już widać żywy region, bo wszyscy jeżdżą samochodami tutaj. Bo ja już byłem tutaj raz niestety. Ja już tutaj raz byłem. Dlatego, że jadąc do regionu Johna, przejeżdżałem przez ten region Fate, więc niestety no się nie udało tego inaczej zrobić, musiałbym płynąć w pław, a mi się tego nie chciało. Tutaj w ogóle na desce rozdzielczej jest figurka Vasa, taką sobie dałem i przemalowałem auto też na inny kolor. Tak więc nie jest ono białe, jest ono chyba czarne albo jakiś inny kolor, nie pamiętam. No, trzeba obejrzeć, żeby coś tu mniej więcej wiedzieć, gdzie co jest. No i mogłem sobie dodać różne figurki, a dodałem sobie figurkę Vasa. Myślę, że fajne takie urozmaicenie samochodu. Boom! Tu też jest jakiś ołtarz kultu, strasznie dużo tutaj jest tych rzeczy. Dobra, tu sobie myślę, że wysiądziemy. Fajnie byłoby zrobić zabójstwo ze 150 metrów, ale nie wiem, czy mi się uda. Choć kurczę, o.
Tam są nasi.
Is anyone out there? This is Virgil Minkler at the Hope County Jail. We need help. I repeat, we need help. The Peggies are trying to break down the gate. If there's anyone nearby, hurry. I don't know how much longer we have.
Nie wiem, czy mi zaliczyło. Pewnie nie, o kilka metrów. Ale okej. Idziemy już. Albo ja nie mam kałacha, okej. Myślałem, że mam kałacha.
Hey, is that you, Rook? Thank Christ, help us out here.
Wszyscy. Okej.
Got a man down! I need a medic!
Mamy radnego, sanitariusz, broń się zacięła! Dajcie amunicję.
You really saved our bacon.
Naprawdę uratowałeś nam tyłki.
They've been throwing themselves at these walls for days.
Atakują od wielu dni i nie odpuszczają.
Just won't let up.
Naprawdę wsadziliśmy
They really kicked open a hornet's nest.
kij w mrowisko.
Trucks on the road! Damn it!
Cholera! Sanitariusz! Świeży, właź na mur.
Rook, I need you up on that wall.
Dubbing. Fajnie jakbyście oznaczali ich. Reload.
They're at the west wall. They're coming your way. West wall.
Fajna misja, podoba mi się już. Zachód to ten, tak.
West side. Watch your back. They're coming up the west side.
They got past us! They're over the walls! Coming your way!
Ja mam przebijającą, okej.
They broke inside! Look out! They're coming to you!
Teraz tam? Okej. Nie, tu nie ma. A oni tu weszli już jakoś.
They got a fuel truck incoming. Take it out.
To tędy chyba będzie, nie? Ta. Oj, to chyba nie dojedzie tu.
Stop that truck! It's headed for the gate!
No. Przesuń się.
Zdążyłem. Areszt w Hope Country ukończono. Jakaś kacenka będzie, okej.
Rogers, there's an arc welder somewhere inside.
Rogers gdzieś jest w środku.
Footy was using it last.
Jest spawarka łukowa.
Get on it.
Footy ostatnio jej używał.
You're with me.
Bierz się do roboty.
Now start collecting scrap.
Ty chodź za mną.
If you have to pull the doors off some of the cells, do it.
Zbieraj złom. Jeśli trzeba, podejmuj drzwi.
Now hop to. We ain't got much time.
Od celu jazda, nie mamy więcej czasu.
There problems?
No. A couple of the Peggy scaled the wall, but we got him.
Jakiś problem? Nie, kilku edeniarzy próbowało i załatwiliśmy drzwi.
Door.
That doesn't look too bad. You'll be all right. Just keep pressure on it.
Nieźle, wyliżesz się, uciskaj ranę.
You know, I was going to retire last year.
Wiesz, w zeszłym roku miałem przejść na emeryturę. Już się bałem, że będzie nudno.
I was worried I'd get bored.
Are you gonna introduce us, or we're just gonna stand around here all awkward and shit?
Hej, przedstawisz nam, czy tak mamy stać jak pojeby?
Language.
Wyrażaj się.
Oh, fuck off, Virgil.
Oj, odpierdol się, Virgil.
Not today.
I have told you a vulgar mind is a sign of the...
Mówiłem ci, ordynarny umysł jest oznaką, nie nosisz znaczka.
You're not wearing your button.
No, I'm not wearing it.
Nie, nie noszę.
I'll need a casualty report.
Potrzebuję raportu o stratach.
We're cougars.
Ale jesteśmy pumami, wcale nie.
We're really not.
Zobacz, ja noszę znaczek, szeryf nosi znaczek.
Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person...
Ten pan, przepraszam, kto to taki?
I'm sorry, who is this?
To jeden z moich zastępców.
This is one of my deputies.
I thought you said your deputies were taken.
A nie mówiłeś, że ich porwali?
Well, this one wasn't. And even he can play the hell out of time from what I hear.
Ale nie jego. I słyszałem, że mocno daje się we znaki.
That's so.
Ach tak.
Well, I hope you plan on pitching in.
Mam nadzieję, że przyłączysz się.
No room for freeloaders.
Nie ma tu miejsca dla darmozjadów. Tracy jest w porządku.
Oh, Tracy's all right when she gets to know you.
Jak już cię pozna, chodzi o pracę.
She's right about the work, though.
To ma rację.
Plenty to be done around here.
Jest tu wiele do zrobienia.
Just ask around.
Wystarczy popytać.
Good to have you back, Rook.
Dobrze, że znów jesteś z nami, świeży. Hehehe.
Okay, then.
No dobrze. Na klatę bym mi przebił, bo ja nie mam koszulki. Ja chodzę bez koszulki po prostu w tej grze.
I'm not sure how much longer we can hold out here.
Wypełniono misję.
Deputy, none of my business, but you might want to ask Virgil or the others for an update.
Lutujemy. Siema.
They know the places we need to strike.
Notatnik weterynarza. Ktoś chce, no to se bardzo proszę przeczytać.
People out here are self-sufficient. Over here.
Never forget the guts. Poor little body panting madly.
Aha.
Gonna be honest, never thought I'd see you again.
Będę szczery, nie sądziłem, że cię kiedyś zobaczę.
After the crash,
Po kraksie pamiętam tylko mgłę.
I just remember fog and walking in a field.
Potem szedłem przez las. <laughs> Przez pole i ją zobaczyłem.
And I saw her. You've seen her too, haven't you, Rook?
Chcesz ją widziałeś, nie? Świeży?
Whatever she says, whatever she promises, it's a lie.
Cokolwiek mówi, cokolwiek obiecuje, to kłamstwo. Trzymaj się od niej z dala.
Stay away from her, you'll end up just like the marshal.
Albo skończysz jak federalny.
The bliss.
Błogość sprawia, że zapominasz.
It makes you forget.
Czujesz wolność.
Makes you feel free.
Po prostu chcę zostać w jej objęciach na zawsze.
You just want to stay there forever. But it isn't real, none of it.
Ale to nie jest prawdą, to wszystko kłamstwo.
If Virgil and Tracy hadn't found me, I'd still be out there, swimming in a sea of bliss.
Gdyby Virgil i Tracy mnie nie znaleźli, wciąż bym tam był. Pływałbym w morzu błogości i byłbym więźniem we własnej głowie, uratowali mi życie.
Prisoner in my own head. Those two saved my life.
These cougars, they're good people, but they're hanging on by a thread.
Te pumy to dobrzy ludzie, ale już ledwo się trzymają.
We gotta help them, Rook.
Musimy im pomóc, świeży. Nikt inny tego nie zrobi.
No one else will. One last thing.
Jeszcze jedna sprawa.
We had a doctor, well, a veterinarian, but he's doing his best.
Był z nami lekarz, no weterynarz, ale stara się jak może. Gość zniknął kilka godzin temu.
Guy went missing a couple hours ago.
Nie wiem czemu, ani jak.
Don't know why, don't know how.
Rozglądaj się za kimś
Keep an eye out for him, would you?
Sure am glad Sheriff Whitehorse is running the show here.
takim, dobra? Dobra. Dr. Charles Lancy. Okej. No. Fajnie, mamy tutaj autka, mamy tutaj helikoptery. Sklep wielobranżowy Virgil Ear White Horse oraz Tracy Lada. <laughs> Tracy Lada.
I see you searching.
Ej, zajebisty jest ten sklep, ładnie to wygląda. Łupy nie mamy, amunicję musimy kupić, ale nie tą. Tak więc to dokupię, to też muszę sobie kupić, tak wiecie, już widzę, by zapełnić wszystko, co potrzebuję. No i tu ja już mam z dwóch koła $900, nie? Jakieś coś bronie byśmy może wymienili, bo snajperkę mam fajną, lubię z niej grać. A, ja myślałem w ogóle, że używam teraz tej snajperki, a używam tej, no tak. No to fajna jest bardzo. Kalasznikow, no to mamy ten. Ten już jest upgrade'owany, więc nie wiem, czy ten był, nie był lepszy. Mamy też tutaj te takie ze skinami. Kurczę, tego by pograł tym. To drogi strasznie, on jest gorszy od tego. Ale on jest jeszcze inny. Snajperek już nic raczej nie będziemy kupować, znaczy się. Tu coś jest. No od misji ze Skylar bym chciał jeszcze zrobić, tak szczerze. Mieć wędkę. Ejejejejejejejejej. No nic, strzelbę mamy, a strzelby to tak szczerze średnio używam. Wolę na dalszy zasięg.
I lost. When I was younger, I spent years searching.
A monster job is what we need to rattle Faith.
I was a rat in a maze, always
No to co, no myślę, pogadajmy ze szeryfem.
That girl has every secret. Cheese.
I'm having trouble sorting out what's real.
Father was the first person who helped me realize there's a world
Got a job that needs...
A world
Musiałem. Spokojnie.
that gives, that loves.
Time to get to work, Rook.
It's a world that welcomes you with open arms.
Pogadajmy se z nim, zrobimy se tę misję z nim i będzie git.
I'm not searching anymore. I'm here to share his word.
Got a job that needs doing.
Come see the world beyond the maze.
No, tylko niemożliwa radio. A, bo do mnie gada Faith cały czas, okej.
Gotta stay sharp. Another attack is coming.
Last 2 days we've had a few people go missing.
Pobłogosławiono mnie.
Only from what we can tell, they weren't lost in the bliss. There's been rumors of some place run by Faith's favorites. The kind of place nobody comes back from. Torture, drownings, sacrifices. People say anyone who doesn't walk Faith's little pilgrimage winds up there.
I think we got a real problem on our hands, and I need someone to check it out. Someone who can handle themselves if it turns out to be more than just stories. Be careful, Rook.
Pobłogosławiono mnie i misja nowa nazywa się Zbawienie.
Sure, in a safe place like this, it's worth every drop of blood.
Czyli tutaj już są konkret tematy religijne na tych misjach widzę. Bez obrażeń praktycznie. Dotrzyj do rozpaczy. No tutaj myślę, że nie będziemy owijać bawełnę, po prostu bierzemy helikopter i lecimy, nie? Też nie mam pomagiera przy sobie. Dawaj tego. Jeszcze tę pumę, nie? I wtedy to już widzowie wykupię ten talent. Zdolności przywódcze, nie? I będzie boomer i ta puma, nie? Bęgier totalny już będzie. Siadamy. Daleko to tak na mapie? Na mapie nie bardzo, przy jakiejś rzece. Ej, dobra, ta miejscówka, bo ja widzę ogólnie już dwa razy chyba przeszedłem Far Cry New Dawn. Tam Sharky Boszał był. Taki, bo tu też jest Sharky, tylko że Sharky w Far Cry New Dawn tam do budynku potrzebujemy, do osady, żeby on tam lepsze materiały wybuchowe mógł craftować. I żebyśmy sobie po prostu mogli craftować też lepsze materiały wybuchowe. I Sharky Boszał to jest sigma totalna, nie? Oczywiście w Far Cry'u New Dawn, bo tutaj to jest według mnie useless, bo lata se tylko z miotaczem ognia, nie? Czyli czekaj, jak mnie pobłogosławiono, to czy oni będą już na mnie nacierali? Czy oni będą po prostu czekać, aż ja wypełnię tę pierwszą kropkę? Bo nie wiem, czego się spodziewać, nie? No chyba to jest chyba ta miejscówka, tylko że przez ten wybuch nuklearny, który był przed New Dawn, to on po prostu tutaj, wiecie widzowie, się zmienił teren, nie? Mi się mega, albo i nie, ta miejscówka, nie wiem, mega mi się podoba. Znaczy mega przypomina mi ta miejscówka, tamtą miejscówkę. Wlatujemy na dół. Nie wiem, czego się mam tutaj spodziewać, więc dlatego troszkę dalej sobie wylądujemy. I tam zostawimy. Mamy, czekajcie, mamy LKM-a, mamy snajperkę, do której musimy dać sobie te naboje, one są lepsze. A tutaj dajmy pociski do strzelby po prostu. To też jest lepszy nabój.
Rook, I don't think those were rumors. A scout team just reported in a cult priestess is spotted heading your way. Can't be a coincidence. You'll only have a few minutes to secure that area.
Oho.
Move carefully in there. They probably have hostages.
Czyli mają zakładników podobno. Boomer, gdzie jesteś? Płyniesz jeszcze, okej. Tam nie wejdą raczej zobaczyć, że on zginął.
Alarmowego trzeba zabić, bo on może wezwać alarm, posiłki. Jest dwóch alarmowych. Tylko tam jest ten i nie chcę go tak zabijać. Dobra, leżą. Zorientowali się.
Do you see it? The transformative power of faith.
Oho.
Poor souls who struggle with doubt are brought here to be enlightened.
Jeszcze ona.
It's beautiful, isn't it?
Zostaw mnie, ogarnij się. Dużo jest tych, co mogą wezwać alarm.
Thanks, thanks. Gonna make the cult pay for that in blood.
A tu jest woda jeszcze, Jezu. Ale zagryzł go elegancko. Wszyscy już chyba, nie? Przygotuj zasadzkę na kapłankę. Jedno wystarczy pewnie. A jak nie, to doprawimy.
Ancestors are glad.
I hope you're ready, Rook. If our timing's right, that priestess is gonna arrive any second.
Tu są jeszcze ci zakładnicy, tylko kurczę, ja nie wiem, gdzie oni są, by ich wyzwolić. Tu jest jedna pani. Jak jedzie kładem, to ona zginie.
I hope you haven't come to walk.
No. Ocal pozostałych osadników, nie tych zakładników, nie osadników. O, jest jedna.
Thanks. Now I can start giving that cult a beating.
Znaczy druga już.
This gun barely saw any action before the cult
Tu może być kolejna gdzieś.
Sure.
Pewnie jest trzech standardowo, ale ja nie wiem gdzie. Boomer, nie mógłbyś mi pomóc szukać ich? Może tego, tu był zakładnik, go zabili. O, tu jest jeszcze.
It'll take more than that to stop me.
Jeszcze? To ile oni tu mieli tych zakładników? O, tu jest. Zabiłem go. A oswobodzono, tak czy siak. Aha.
Rook, Sheriff here. I got the word you killed that priestess.
No właśnie.
Sounds like you even managed to save some of our own. You got the Cougars back here nice and fired up.
No kurczę, no nie widziałem, przepraszam.
Hell of a job, Rook. Hell of a job.
Bum. Uzupełniona misja, zbawienie. No fajna, ciekawa misja, taka spokojna, nie?
Hey, Rook, Sheriff here. If my intel's right, you've been freeing our people from the cult.
Oho.
Wish I had 10 of you. This fight would already be over. We got lots more hostages out there. Faith and her people are torturing them or turning them into angels. Scrambled eggs, as Tracy says.
Nie zauważyłem tego po prostu.
You find them, Rook. Set them free so they can come home.
Służyć i chronić, misja fabularna, cel... A, ocel zakładników, to tak jak ostatnio. Oho.
I'm ready. I've got this. Wish I had a dog.
Uspokój się. Aha, dobra, wzięli, porwała nas już.
Welcome to the bliss.
Welcome, welcome. Siemanko. Ale brzydka jest, Jezu. Nowy ekran wczytywania.
I know you've heard stories about me. That I'm a liar, a manipulator, that I poison people's minds. Well, let me tell you a different story.
Rękawiczki sobie muszę kupić, tam są te pierścionki za 2 koła chyba muszę je kupić.
True story.
Do pały! <laughs> A, no, ta.
There once was a young woman who had been ostracized by her community, bullied by friends,
Wykluczona ze swojej społeczności. Gnębiona przez znajomych, wykorzystywana przez rodzinę.
abused by her family.
W końcu dziewczyna zaczęła szukać ratunku w strzykawce.
She took to a needle for help. She was all alone.
Była samotna. Chciała umrzeć.
She wanted to die.
And then she met the father.
I wtedy spotkała ojca.
He gave her hope and confidence.
On dał jej nadzieję i pewność siebie.
The father showed her how special she was.
Ojciec pokazał jej, jak bardzo jest wyjątkowa, pełna miłości i życia.
She was full of love and life. He gave her a new family, one that accepted her just as she was.
Dał jej nową rodzinę, którą zaakceptowała ją tak, taką jaka była.
The young woman no longer wished to die.
Młoda kobieta nie pragnęła już śmierci. Zyskała cel
She had been given purpose.
w życiu. Okej. <laughs>
One day, the father brought her here.
Pewnego dnia ojciec przyprowadził ją tutaj. Zapytał,
He asked if she had faith in him.
czy pokłada w nim wiarę.
He asked if she would be willing to die for him.
Chciał wiedzieć, czy jest gotowa dla niego umrzeć.
The young woman who very much wished to live was scared.
Dziewczyna, która bardzo chciała żyć, przestraszyła się.
The father told her this was her test.
Ojciec powiedział, że to próba, że on uwierzy w nią,
He would have faith in her if she had faith in him.
jeśli ona uwierzy w niego.
So she closed her eyes and left.
Więc zamknęła oczy i skoczyła. Ojciec dotrzymał słowa.
The father kept his word. The path to Eden is clear to those who have faith.
Weźcie mi ktoś w komentarzu, napiszcie, co to znaczy chemicznie, bo ona ma jakieś pierwiastki na ręce. Zastopować stop klatkę gdzieś, no 10 sekund temu może. O!
Walk the path.
Krocz na drogę.
You must have faith. Let go.
Daj dowód swojej wiary. Skocz. Ciekawe, co zrobię, co by się stało, jakbym tu stał i stał i stał, ale nie chcę tego sprawdzać, po prostu jump. Średni jest ten nowy ekran wczytywania, wolałem tamten z Doliny Holland. No i budzimy się, budzimy się, a pod nami jest napis, podejrzewam pewnie, że yes. Wiecie, widzę po angielsku Y, E i S, nie? A nie, to jest jakaś gwiazdka. Pewnie ta tego kultu całego. No, ta jest gwiazdka. Ta, którą widzicie teraz na ekranie. Skok wiary.
Do you feel different?
Czujesz się inaczej?
Do you feel alive?
Czujesz, że żyjesz?
The first step is always scary, but we all have faith in you.
Pierwszy krok jest zawsze najstraszniejszy, ale wszyscy w ciebie wierzą.
Follow the pilgrimage.
Pielgrzymuj, wejdź na drogę. Wkrótce się spotkamy.
See you soon.
No, tego typu. Odcinek już ma prawie 30 minut za niedługo, tak więc ja się z wami żegnam na tym odcinku, a ja od razu lecę nagrywać kolejny i jeszcze trzeci. O, jesteśmy pod tym pomnikiem. Anielski wierzchołek. Ja lecę nagrywać kolejny, jeszcze kolejny, jeszcze kolejny, żeby było na środę i jeszcze w to, nie, no i jeszcze piątek. I myślę, że polecimy sobie tutaj uratować tego doktorka Charles Lindsay. No i potem będzie kolejne spotkanie w trzecim materiale. Mam nadzieję, że tak to wszystko wyjdzie. Ja wam za ten odcinek bardzo pragnę podziękować. Mam nadzieję, że wam się albo w sumie nie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pragnę wam podziękować, kto obejrzał do końca. Mam nadzieję, że będziecie oglądać jeszcze częściej. Wpadajcie, zapraszam, zapraszam na Kicka, jest link w opisie. Ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się. Cześć!